Jest niedziela, 16 listopada, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus. Zapraszam na wieczór z grami Lotto. Zdrapki można kupić dla siebie albo podarować je bliskim. Jest to idealny upominek z okazji lub bez. W sprzedaży jest zdrapka Hot 13. Do zdobycia czeka 6 głównych wygranych po 200 tysięcy złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład 24 po 6 tysięcy złotych. Aktualna pula na wygrane to ponad 24 miliony złotych.
Dodam, że od początku roku totalizator sportowy wypłacił Państwu ponad 1 480 000 000 złotych na wygrane w zdrapkach i ekspres losach. Serdecznie gratuluję i życzę dalszych wysokich wygranych. Potrzeba zaledwie 6 szczęśliwych liczb, żeby wygrać miliony w Lotto. We wtorkowym losowaniu Lotto zagramy o nawet 6 milionów złotych, a w Lotto Plus do zdobycia będzie milion złotych. Taką wygraną odnotowaliśmy wczoraj w Lublinie. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na lotto.pl. W Multi Multi wysokość wygranej zależy m.in. od ilości skreślonych liczb czy wybranej stawki gry. Na przykład w sobotnim losowaniu padła wygrana 8 liczb z 8, ponieważ grający czterokrotnie zwiększył stawkę gry, zdobył 132 tysiące złotych. Zapraszam na dzisiejsze losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 57, 39, 7, 60, 13, 41, 24, 69, 6, 54, 46, 38, 5, 28, 19, 63, 58, 77, 31, 2. Liczba 2 jest plusem. W Mini Lotto do wygrania może być nawet 500 tysięcy złotych. Liczbę można skreślać samodzielnie lub grać na chybił trafił, a okazja na wygrane jest codziennie. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 5 liczb.
21, 33, 14, 1, 5. 250 tysięcy złotych. Tyle wynosi główna wygrana w kaskadzie. Aby móc zagrać o te pieniądze, wystarczy kupić los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami 12 liczb. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 11, 9, 2, 24, 22, 1, 20, 17, 10, 18, 21, 6. W piątkowym losowaniu Eurojackpot kumulacja nie została rozbita, dlatego już za 2 dni zagramy o 100 milionów złotych. Zachęcam, aby zagrać jeszcze dziś na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej Lotto. Dzięki grze online padła w listopadzie wygrana czwartego stopnia wynosząca ponad 349 tysięcy złotych. Przechodzimy już do ekstra pensji. Tu wysokość głównej wygranej zależy od wybranej stawki gry. Podwojenie stawki to szansa na 10 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 35, 19, 34, 13, 30. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 2. Warto do zakładu ekstrapensji dopłacić złotówkę i zagrać w ekstrapremię. Do wygrania jest 100 tysięcy złotych, czy nawet milion od ręki. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. 5, 24, 32, 34, 35. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 2. Warto dołączyć do 2 milionów graczy online i zgarnąć bonusy na start przy rejestracji konta. Bonusy można zyskać za samą grę online za minimum 10 zł, a także dołączając do programu lojalnościowego Wintu. Po szczegóły zapraszam na stronę lotto.pl. Przy okazji na wspomnianej stronie można znaleźć wyniki losowań oraz informacje o wygranych. Dziękuję za dziś. Jutrzejsze losowania o godzinie 22 poprowadzi Maria Zwierzyńska. Będzie można je obejrzeć w internecie. Życzę wysokich wygranych. Dobranoc.
No to szczęśliwe liczby. 11, bo jestem z 11. 5, bo zdałam za piątym razem. 22. Od 30 lat zawsze razem. Nasza czwórka. No i trójka moich psiaków.
Życzę szczęścia.
Szczęście już mam, ale wygrana czeka.
W życiu liczy się szczęście. Daj mu szansę i graj. Graj w punktach Lotto w aplikacji na lotto.pl.